Cześć, witam Was serdecznie w kolejnej odsłonie Laboratorium Metrologii. Dzisiaj wracam do omawiania sprzętu i skupię się na przetworniku analogowo-cyfrowym z podwójnym całkowaniem. Pokażę Wam, jak taki przetwornik jest zbudowany, omówię jego zasadę działania, ale przede wszystkim na żywym organizmie, czyli na prawdziwym przetworniku, poobserwujemy sobie sygnały w jego charakterystycznych punktach, tak żeby lepiej zrozumieć, jak ten przetwornik działa, no i żeby mieć przede wszystkim podgląd do tego, co w tym przetworniku tak naprawdę się dzieje. I mam nadzieję, że dzięki temu to groźne całkowanie nie będzie już dla nikogo takie straszne. Przetworniki z podwójnym całkowaniem dosyć często są stosowane w aparaturze pomiarowej, chociażby takiej jak mam tutaj na stole. Są stosowane czy to w woltomierzach cyfrowych, czy też w multimetrach, ze względu na swoje dobre cechy. Jedną z takich cech jest mityczna zdolność do tłumienia składowych harmonicznych o określonych częstotliwościach. Mówię mityczna, dlatego że pewnie każdy o tym czytał w książce, ale tak naprawdę w praktyce no, rzadko się z tym spotykamy. W związku z tym znowu pokażę Wam na prawdziwym przetworniku, na czym to tłumienie polega i jakie płyną z tego korzyści. Jeżeli nie oglądaliście jeszcze filmu o podstawach przetwarzania analogowo-cyfrowego, który umieściłem jakiś czas temu na moim kanale, to zachęcam Was, żeby teraz to zrobić, dlatego że tam wszystko jest bardzo elementarnie omówione. Natomiast dzisiaj nie będę już mówił o podstawach. Skupmy się na przetworniku z podwójnym całkowaniem. W poprzednich filmach omawiałem przetworniki typu flash oraz kompensacyjne. Były to przetworniki bezpośrednie, a więc takie, w których wielkość przetwarzana jest porównywana ze skwantowanym wzorcem o tym samym charakterze fizycznym. Na przykład napięcie jest porównywane z napięciem.
Dzisiaj omówię przetwornik z podwójnym całkowaniem, który jest przetwornikiem pośrednim, a więc takim, w którym wielkość mierzona, czyli napięcie, jest przetwarzana na inną wielkość fizyczną, w tym przypadku czas, i dopiero porównywana ze skwantowanym wzorcem. Schemat blokowy takiego przetwornika zawiera przede wszystkim układ całkujący, tutaj zbudowany ze wzmacniacza operacyjnego i kondensatora, do wejścia którego naprzemiennie, za pomocą kluczy tranzystorowych, jest dołączane napięcie mierzone U X i napięcie wzorcowe U W. Na wyjściu tego układu otrzymujemy napięcie proporcjonalne do całki napięcia wejściowego. Jeżeli więc na wejściu jest napięcie stałe o polaryzacji dodatniej, to na wyjściu jest napięcie liniowo narastające. Ponieważ w przetworniku tym następuje przetworzenie napięcia na czas, to występują tu dodatkowo takie elementy jak generator impulsów, na schemacie nazwany zegarem, bramka i licznik. Przetwornik z podwójnym całkowaniem działa w dwóch cyklach. W pierwszym na wejście integratora dołączane jest napięcie mierzone U X. Czas tego całkowania T C jest ustalony i stały w danym przetworniku. Wartość scałkowanego napięcia wejściowego w tym przypadku wynosi U X razy T C podzielone przez R razy C. Następnie występuje drugi cykl, w którym do wejścia integratora jest dołączane napięcie wzorcowe U W o znanej wartości i polaryzacji przeciwnej do U X, a jego całkowanie jest realizowane do czasu, aż napięcie na wyjściu integratora osiągnie wartość zero. Czas drugiego całkowania T X jest zmienny i zależy od wartości mierzonego napięcia U X. Przekształcając więc ten wzór, otrzymujemy przepis na pomiar napięcia U X, które jest równe T X podzielone przez T C razy U W. Wystarczy więc zmierzyć czasy T X i T C, choć ten drugi czas jest przecież znany, i mamy przepis na pomiar napięcia. Do pomiaru czasu T C i T X stosuje się metody cyfrowe i właśnie do tego jest nam w układzie potrzebny generator zegar, bramka oraz licznik. Odcinek czasu jest wyznaczany przecież jako iloczyn liczby impulsów i okresu generatora wzorcowego.
Podstawiając więc do wzoru, otrzymujemy ostateczną zależność na U X równą N X podzielone przez N C razy U W. To jest istota działania przetwornika podwójnie całkującego. Stan licznika N X jest skwantowaną reprezentacją napięcia mierzonego U X. Widzimy, że wynik pomiaru nie zależy od wartości użytych elementów R oraz C, ani częstotliwości generatora, co jest zaletą tego przetwarzania. Ponadto czas T X można zmierzyć bardzo dokładnie, dzięki czemu przetworniki tego rodzaju uzyskują dużą rozdzielczość. Mam tutaj na stanowisku taki dydaktyczny model przetwornika z podwójnym całkowaniem. Jest on zbudowany w oparciu o woltomierz V sześćset dwadzieścia osiem, zakres cztery wolty D C i najbardziej interesujące jakby punkty, sygnały z tego przetwornika są wyprowadzone tutaj na płycie czołowej na gniazda B N C, dzięki czemu używając oscyloskopu będziemy mogli te sygnały podglądać, a podglądać będziemy, będziemy to, co nas najbardziej interesuje, czyli sterowanie kluczami, które załączają napięcie U X i U W, bo to nam zobrazuje cykle, dwa cykle pracy tego przetwornika, oraz będziemy oczywiście obserwować napięcie na wyjściu integratora, to napięcie scałkowane. Na początek podłączę tutaj napięcie z zasilacza, napięcie stałe o regulowanej wartości. No i jak widzicie, woltomierz działa, jest pomiar napięcia realizowany. No to teraz podłączę sygnały do oscyloskopu. Ja już oscyloskop ustawiłem sobie wcześniej, tak żeby nie tracić teraz czasu. I tak jak wspominałem, obserwujemy trzy sygnały. Sygnał, yy, sygnały kluczujące tutaj, załączające napięcia i na wyjściu, na wyjściu integratora. I teraz ym, zwróćcie uwagę na, na oscyloskop. Pierwszy kanał, pierwszy kanał to jest sygnał sterujący kluczem, który załącza napięcie mierzone U X, to jest ten żółty. Drugi to jest sterowanie, załączanie napięcia wzorcowego U W. I trzeci sygnał, ten o charakterystycznym kształcie, jak się domyślacie, jest to napięcie po scałkowaniu.
Widać wyraźnie, że mamy tutaj te dwie fazy. Fazę całkowania napięcia mierzonego, to jest ta część, oraz drugą fazę, gdzie jest dołączone napięcie wzorcowe o przeciwnej polaryzacji. No i to całkowanie trwa, aż nie osiągniemy na wyjściu napięcia równego zero. Teraz, ym, co się będzie działo, jeżeli ja będę zmieniał wartość napięcia mierzonego? Popatrzcie. Teraz jestem blisko zera woltów. Zwiększam do ponad jednego wolta i znowu zmniejszam. Obserwujemy to, co powiedziała nam teoria. Popatrzcie, czas pierwszego całkowania się nie zmienia. Szerokość tego impulsu się nie zmienia. Ten czas odtąd do tego szczytu, tu tak to nazwijmy, jest zawsze taki sam. Natomiast czas drugiego całkowania, a więc szerokość tego impulsu, prawda, ten czas tutaj, no, zmienia się i zależy od wartości mierzonego napięcia. Czyli rzeczywiście dokładnie jest tak, jak mówi nam teoria, że ten czas drugiego całkowania zależy od wartości mierzonego napięcia. Jeżeli znamy te czasy i znamy wartość napięcia wzorcowego, no to jesteśmy w stanie, mierz-, no właśnie mierząc przede wszystkim ten czas, wyznaczyć wartość napięcia U X. Jak zmierzyć ten czas? No już też była o tym mowa, ale też pokażę Wam, jak to jest tutaj realizowane. No, jeżeli chcę zmierzyć ten odcinek czasu, no to wystarczy użyć generatora, który generuje z określoną, stabilną częstotliwością impulsy i policzyć, ile tych impulsów występuje w tym odcinku czasu. Mnożąc liczbę impulsów przez okres ich występowania, przez okres ich trwania właściwie, tak, odwrotność częstotliwości generatora, no dostaję wartość wyrażoną w sekundach. I tak też tutaj jest. W związku z tym ja teraz zamiast tego sygnału podłączę impulsy. O, przepraszam, nie ten chciałem, tylko chciałem zamienić ten sygnał.
O, popatrzcie. To są impulsy, które są zliczane w czasie drugiego całkowania. Możemy sobie je powiększyć, ale żeby je zobaczyć lepiej, ja muszę zmienić sobie tutaj wyzwalanie na kanał drugi, ustawić poziom, o, i teraz mogę spróbować to rozciągnąć. No i zwróćcie uwagę, że tu rzeczywiście te impulsy y, y, są, występują, są zliczane, znamy okres ich występowania. W związku z tym mamy, y, mamy przepis na pomiar, na pomiar czasu. Dobrze, wrócę z tym sygnałem. Niech będzie tak. I zmierzmy jeszcze czasy. No bo tak, ten czas drugiego całkowania jest zmienny, ale ile wynosi czas pierwszego całkowania? Włączę kursory w trybie takim najprostszym manual i spróbuję zmierzyć ten czas pierwszego całkowania. O, popatrzcie, ten czas wynosi dokładnie dwadzieścia milisekund. Częstotliwość, która odpowiada temu okresowi, to pięćdziesiąt herców. A więc zwracamy uwagę, że jest to częstotliwość sieci zasilającej. No i tutaj już pewnie niektórzy domyślają się, dlaczego tak, a nie inaczej ten okres jest dobrany właśnie na dwadzieścia milisekund, bo jest to związane z kolejnymi cechami tego przetwornika, o czym będę mówił za chwilę. Mam nadzieję, że teraz już wiecie, że zasada działania tego przetwornika wcale nie jest jakaś bardzo skomplikowana, pomimo tego całkowania, które tam występuje. No i przetwornik ten ma, tak jak wspomniałem, szereg zalet. Jest jeszcze jedna zaleta, zaleta, a może wada, właśnie nad tym się zastanowimy, a mianowicie zdolność tego przetwornika do tłumienia zakłóceń o określonych wartościach częstotliwości. I teraz chciałbym Wam to zagadnienie omówić i znowu na przykładzie przetwornika pokazać, o co tutaj tak naprawdę chodzi.
Z zasady działania przetwornika podwójnie całkującego wynika, że mierzy on napięcie średnie U X w czasie T C, czyli czasie pierwszego całkowania. Oznacza to, że wszystkie składowe sinusoidalne o okresie T C lub całkowitej wielokrotności tego okresu są tutaj tłumione i nie wpływają na wynik pomiaru. Wynika to z faktu, że całka za okres funkcji sinus wynosi przecież zero. Mamy więc kolejną zaletę tego przetwornika, która jest wykorzystywana do tłumienia zakłóceń o częstotliwości sieci zasilającej pięćdziesiąt herców i wielokrotności tej częstotliwości. Jednak aby do tego tłumienia doszło, okres T C pierwszego całkowania musi wynosić dwadzieścia milisekund. A to jest przecież bardzo dużo. I tu objawia się główna wada tego przetwornika, czyli długi czas przetwarzania. Jak w praktyce zrealizować pomiar, który udowodni nam, że rzeczywiście przetwornik podwójnie całkujący ma cechę tłumienia składowych o określonych częstotliwościach? Nie jest to do końca takie proste, ale nasi studenci w laboratorium robią takie ćwiczenie i teraz pokażę Wam, jak można to zrobić. Jest do tego potrzebny przede wszystkim multimetr albo woltomierz, który ma w sobie przetwornik podwójnie całkujący. Ja mam tutaj używane przez nas w laboratorium, mam tutaj Rigola D M trzydzieści pięćdziesiąt osiem E, który jest włączony w trybie pomiaru napięcia stałego. Do wejścia napięciowego jest doprowadzony sygnał z generatora, który będzie mi służył tutaj do symulowania sygnału pomiarowego. Otóż <clears throat> w sygnale tym będę miał pewną składową stałą, wokół której, do której będzie dodana składowa sinusoidalna przemienna o regulowanej częstotliwości i ta składowa przemienna będzie nam symulować zakłócenia w tym napięciu stałym. Będę więc zmieniał częstotliwość sygnału na generatorze i obserwował, jaki ma to wpływ na wynik pomiaru napięcia stałego na tym multimetrze. Powstaje jeszcze pytanie, jaką miarę tłumienia tutaj można, czy należy przyjąć. No, zobaczymy. Na razie włączę sygnał I zobaczmy, co się stanie. Ustawię tutaj więc przede wszystkim składową stałą równą jeden wolt. To będzie symulować mi napięcie stałe, które chcę mierzyć. I ustawię również składową sinusoidalną o amplitudzie również jeden wolt, czyli dwa wolty peak to peak. I częstotliwość tego sygnału zakłócającego będę regulował. Zacznijmy sobie od dwudziestu herców. Włączę wyjście i zobaczmy, co pokazuje nam multimetr. Zwróćcie uwagę, że pomiar napięcia stałego no, nie jest <laughs> stały, zmienia się i to w dość dużych zakresach wokół jedynki. W związku z tym można by przyjąć, że rozrzut tego pomiaru no, jest jakąś miarą odporności na obecność zakłóceń w tym mierzonym napięciu. Jak zmierzyć ten rozrzut? No, możemy policzyć, czy możemy w zasadzie zmierzyć wartość minimalną i maksymalną z użyciem funkcji statystycznych tego multimetru. Ja wszedłem teraz właśnie w taki tryb. Zwróćcie uwagę, tutaj jest wykonywany cały czas pomiar. Już jest dwadzieścia pięć, za chwilę będzie trzydzieści pomiarów. I multimetr wyświetla nam wartość maksymalną, wartość minimalną i wartość średnią z tej puli pomiarów. Wartość średnia nas nie interesuje, ale interesuje nas maksimum i minimum, bo to determinuje nam zakres zmian wyników pomiarowych, a więc naszą miarę tutaj wpływu zakłóceń na pomiar. No to spróbujmy w związku z tym takie pomiary zrobić. Ja będę zmieniał częstotliwość i będę odczytywał zakres zmian wyników pomiarowych. Dla dwudziestu herców już mamy pomiar zrobiony. Wartość maksymalna jeden przecinek zero czterdzieści cztery wolta, minimalna zero przecinek dziewięć dziewięć osiem wolta. Zmieniam częstotliwość, powiedzmy co dziesięć herców będę zmieniał na trzydzieści. Zeruję ten pomiar statystyczny, uruchamiam go ponownie. Mamy nowe pomiary, licznik tutaj wyświetla ich liczbę. No i znowu wartość maksymalna i minimalna. Po przekroczeniu kilkudziesięciu pomiarów notuję te wskazania i znowu zmieniam częstotliwość.
Interesuje mnie najbardziej to, co będzie się działo przy pięćdziesięciu hercach. Zobaczmy. Na razie mam czterdzieści herców i różnica jest tutaj na poziomie, wcześniej była na poziomie bodajże kilkunastu miliwoltów, teraz mamy tutaj różnicę na poziomie kilku miliwoltów przy czterdziestu hercach. Notuję sobie te wskazania i przechodzę do pięćdziesięciu herców. Znowu zeruję pomiar i zwróćcie uwagę, dla pięćdziesięciu herców ta różnica tutaj jest minimalna. Praktycznie jest poniżej jednego miliwolta. A więc rzeczywiście dla tej częstotliwości i okresu zakłóceń dwudziestu milisekund jak na razie uzyskałem minimalne rozrzuty w wyniku napięcia stałego. Zmierzę dalej. Zmieniam na sześćdziesiąt herców, zeruję i znowu włączam. I zobaczmy. No tutaj już jest nieco więcej. Wciąż jest mało, ale nieco więcej. No to zobaczmy, ile będzie na przykład dla siedemdziesięciu herców i tak dalej, i tak dalej. Punkt po punkcie ściągnę tą charakterystykę aż do stu trzydziestu herców i za chwilę Wam ją pokażę. Skończyłem robić pomiary, wprowadziłem ich wyniki do komputera, policzyłem różnicę pomiędzy maksimum a minimum zmierzonego napięcia dla każdej częstotliwości i narysowałem w formie wykresu. Zobaczcie, jak ładnie widać, że te rozrzuty są najmniejsze rzeczywiście dla częstotliwości pięćdziesięciu herców oraz wielokrotności tej częstotliwości, czyli dla stu herców, stu pięćdziesięciu i tak dalej. Rzeczywiście całka dla tych częstotliwości, dla tych okresów, które są wielokrotnością czy podwielokrotnością dwudziestu milisekund, tego sygnału zakłócającego jest równa zero. I to powoduje, że mamy najmniejsze rozrzuty właśnie dla tych częstotliwości. A więc faktycznie mamy tutaj zgodność praktyki z teorią. Tym filmem ch- chciałbym zakończyć cykl dotyczący przetwarzania analogowo-cyfrowego. Już kilka filmów w tej tematyce się pojawiło i na razie uznaję temat za wyczerpany. Jeżeli macie jakieś dodatkowe pytania albo chcecie, abym coś dodatkowo omówił, piszcie w komentarzach, a ja postaram się tym tematem jeszcze zająć.
Dzięki za uwagę. Na razie myślę, że na najbliższe dwa tygodnie zrobię przerwę w publikowaniu. Nie wiem, czy zdążę coś opublikować do następnego weekendu, ale mam nadzieję, że najpóźniej za dwa tygodnie znowu się zobaczymy. Więc miejcie się dobrze i do zobaczenia.